Elegancka jestem do nagrywania tego projektu Denko, ale mniejsza z tym, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na projekt Denko. Będzie dosyć sporo pielęgnacji włosów, rąk, troszeczkę pielęgnacji twarzy, żadnej kolorówki, więc jeśli jesteście <laughs> zainteresowani, co tutaj w ostatnim czasie udało mi się zużyć, to oczywiście zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Tak jeszcze tytułem wstępu, w moim odczuciu projekt Denko jest takim podsumowaniem e, wszystkich tak naprawdę kosmetyków, które e, pokazujemy Wam tak naprawdę w filmach, w ulubieńcach, bublach i tak dalej, więc tutaj po raz kolejny zobaczycie kosmetyki, które pokazywałam już jakiś czas temu na moim kanale, więc jeśli śledzicie mnie na bieżąco, na pewno wiecie, co na ich temat mam do powiedzenia, ale jeśli jesteście tutaj, że tak powiem, przypadkowo, to na pewno myślę, że ten film może Wam co nieco powiedzieć na temat danych produktów, więc rozpoczynam od włosów i będą to przede wszystkim trzy szampony, które zużyłam w ostatnim czasie. Pierwszy szampon, który zużyłam, to Isana P H pięć i pół, jest to szampon przeciwłupieżowy, dwieście mililitrów, do zakupienia oczywiście w Rossmannie. I ja liczyłam na to, że ten szampon będzie odpowiednikiem szamponu z Balei, który po prostu uwielbiałam. Tamten też miał P H pięć i pół, nie wiem, czy był przeciwłupieżowy, ale tamten po prostu robił z moimi włosami cudo. Co do tego, z tego co sięgam pamięcią, no to był taki przystępny. Jeśli chodzi o to działanie przeciwłupieżowe, nie zauważyłam, żeby znacząco wpłynął właśnie na ten mój problem, ale oczywiście tutaj skład jest dosyć fajny z tego, co widzę, więc pod tym względem, jeśli macie problem z łupieżem, nawet taki delikatny, to myślę, że on tutaj Wam zbyt dużo nie pomoże, więc takie jest moje odczucie na temat tego szamponu. Kolejny szampon to oczywiście fioletowy szampon z Isany do włosów blond i rozjaśnionych. Jest teraz w chwili obecnej mam drugą butelkę i ja ten szampon bardzo lubię. Ma on bardzo intensywny fioletowy kolor, nie plącze moich włosów, nie sprawia, że te włosy są jakieś mega niebieskie, że tak powiem, fioletowe, ale faktycznie delikatnie ten żółty pigment z włosów on sam ściąga. Myślę, że warto razem z nim użyć jakiejś fioletowej odżywki bądź płukanki i tak dalej, aby osiągnąć jakiś taki zadowalający efekt, więc tutaj pod tym względem szampon jest na pewno bardzo fajny, jeśli chodzi o To, że nie plącze, nie plącze włosów, ma intensywny pigment i myślę też, że można by było go dłużej podtrzymać na głowie i wtedy też by miał takie bardziej intensywne działanie, więc tutaj myślę, że wiele blondynek go kupuje, ponieważ wbrew pozorom jest mało szamponów fioletowych na rynku. Teraz dwa kosmetyki z Avonu. Pierwszy z nich jest to szampon z Advanced Techniques do wszystkich rodzajów włosów i jest to szampon, który nadaje włosom błysk, shine i tak dalej. Tutaj zawsze warto zajrzeć, co producent pisze nam pod tą naklejką i jest to szampon wzbogacony witaminą B pięć. Pomaga wygładzić włosy, spotęgować ich blask i nadać im, większy, im miękkości jedwabiu. I powiem Wam, że on naprawdę bardzo fajnie działa. Moje włosy po jego użyciu nie plączą się i faktycznie są bardzo miękkie, więc jest to jeden z moich ulubionych szamponów w chwili obecnej i w chwili obecnej również posiadam czterystu mililitrową wersję, którą używam i która na pewno starczy mi na bardzo, bardzo długo. Bardzo mocno się pieni i myślę, że jest to bardzo godny polecenia szampon. I ostatnim kosmetykiem do włosów, który zużyłam do ostatniej kropli, jest to dwufazowa kuracja odżywcza w sprayu z kompleksem Nutri pięć do wszystkich rodzajów włosów. Jest to taki dwufazowy olejek w sprayu, który ja zazwyczaj aplikowałam po umyciu włosów, który bardzo fajnie nabłyszcza włosy, sprawia, że są miękkie i ogólnie rzecz biorąc w tej serii mam również szampon i odżywkę i myślę, i myślę, że gdybym używała je w tym samym czasie, mogłabym mieć bardzo fajne efekty, więc tutaj myślę, że prędzej czy później na pewno zamówię sobie kolejną butelkę, bo byłam z niej bardzo zadowolona. Również bardzo wydajny produkt, stu mililitrowy, ale naprawdę ten atomizer w taki sposób rozprowadza produkt na włosach, że naprawdę wystarczy czasami tylko trzy cztery psiknięcia i już wszystkie włosy mamy pokryte nim, więc to naprawdę jest fajna sprawa dla dziewczyn, które mają na pewno kręcone włosy. Kolejny dział to y, kremy do rąk. Również trzy kremy do rąk mam Wam do zaprezentowania. Moim ulubieńcem, naprawdę godnym polecenia y, kremem do rąk jest ten właśnie malinowy krem do rąk na noc i jest to y, Balneo Kosmetyki. Bardzo gęsty, treściwy, nadający ręką skórze dłoni tak naprawdę miękkość maksymalną. Kremujecie je na noc, wstajecie z pięknymi, gładkimi i miękkimi dłońmi. Można spotęgować jego działanie, tak naprawdę wszystkich takich kremów do rąk można spotęgować działanie, nakładając grubszą warstwę oraz bawełniane rękawiczki i w taki sposób pójść właśnie spać. Ma fajny malinowy zapach, bardzo gęsty, rzadko kiedy miałam tak bardzo gęste kremy do rąk, więc pod tym względem, jeśli macie do niego dostęp, to możecie brać w ciemno, ponieważ jest naprawdę fenomenalny. Ten krem tak naprawdę firmy w sumie nie znam, jest to Ambio, firma, krem do rąk i paznokci z proteinami mlecznymi i witaminami, nawilża i wygładza. Ja go dostałam, już nie pamiętam od kogo, ale zużyłam go, bardzo fajny taki krem właśnie do u-, u-, użycia po umyciu rąk, w momencie kiedy szybko chcecie wygładzić dłonie, więc tutaj dajcie znać, czy używaliście go. Sto mililitrów, bardzo wydajny również, jeśli chodzi o konsystencję, taki na pograniczu takiego bardzo lejącego się i gęstego, więc tutaj dajcie znać, czy znacie tą firmę, ponieważ ja jeszcze się z nią nie spotkałam i mam tylko z tej firmy krem. Ostatni krem do rąk to Avon Care, glicerynowy krem do paznok-, dłoni i paznokci z jaśminem i witaminą E. Uwielbiam ten krem, jest po prostu rewelacyjny i po prostu nie wiem, teraz w chwili obecnej mamy z, z tej serii inny krem do rąk i będę go porównywać właśnie z tym. Ma troszeczkę inne działanie tamten i skład, ale ten jest po prostu rewelacyjny, bardzo tani, również sto mililitrów. I jak on wygładza dłonie, po prostu jak za dotknięciem magicznej różdżki, wasze dłonie z szorstkich stają się przepięknie gładkie, e, pięknie pachnące i w momencie, kiedy kręcę dla, kręciłam dla Was filmy, czy to przebitki kosmetyków i tak dalej, to po prostu zawsze używałam tego kremu, aby wygładzić dłonie i jestem z niego naprawdę mega zadowolona. Dajcie znać, czy macie podobne odczucia na jego temat. Przejdźmy może teraz do pielęgnacji twarzy. Jednym z produktów, które zużyłam w ostatnim czasie, który bardzo przyjemnie mi się używało, jest to pianka do mycia twarzy z Balea. Jest to oczywiście produkt dostępny w drogeriach D M, ale w chwili obecnej mamy również tego typu produkt, formułę, tak naprawdę formę pianki z Avonu i to jest po prostu rewelacyjna sprawa w momencie, kiedy chcecie odświeżyć swoją twarz, na przykład rano, czy to po treningu, czy w momencie, kiedy macie uczucie takie, że musicie umyć twarz, to po prostu ta forma pianki jest rewelacyjna.
Bardzo delikatna. Ta akurat pianka bardzo dobrze sobie również działa, radziła z makijażem, z demakijażem tak naprawdę, więc tu byłam w ciężkim szoku. Również bardzo wydajny produkt. Ja zazwyczaj używałam trzech pompek, które naprawdę bardzo fajnie myły, oczyszczały moją twarz i naprawdę super, super rewelacja. I dajcie znać, czy używaliście tego typu produktów. Jeśli macie bardzo wrażliwą skórę, to ta formuła, forma tej pianki jest naprawdę właśnie dla takich osób. Ja problemów z wrażliwą skórą nie mam, ale bardzo przyjemnie również mi się go używało, więc pod tym względem naprawdę rewelacja. Wydaje mi się, że w każdym projekcie Denko pokazuje Wam ten oto produkt, a jest to dwufazowy płyn do demakijażu z Lancome. Ja raz na czas dostaję taką malutką buteleczkę pięćdziesięciomililitrową do przetestowania i po prostu to jest rewelacyjny płyn do demakijażu. Nie wiem, czy to jest miniaturka, czy można kupić większą pojemność, ale ta miniaturka jest fantastyczna na różnego rodzaju wyjazdy. W momencie, kiedy macie mocny makijaż, macie pewność, że dzięki temu płynowi jesteście w stanie się pozbyć nawet wodoodpornego, bardzo ciężkiego do zmycia makijażu. Fantastyczna sprawa, przez to, że jest to produkt dwufazowy, idealnie sunie po Waszej powiece, rozpuszcza kosmetyki i tak naprawdę niewiele wystarczy go, aby zmyć makijaż, więc jeśli macie tylko możliwość albo jeszcze nie trafiliście na jakiś fantastyczny w Waszym odczuciu płyn do demakijażu, to ten mogę Wam jak najbardziej polecić. Fantastyczna sprawa, domyślam się, że również dosyć droga. W siatce z projektem Denko również znalazło się opakowanie po wacikach kosmetycznych. Moimi ulubionymi są te z Lidla, z racji na to, że mam do Lidla najłatwiejszy dostęp, korzystam właśnie z nich. Są to płatki, które są zgrzane po bokach i po prostu nie ma takiej sytuacji, że wyciągacie wacik, który jest rozwarstwiony na przynajmniej dwie części, jak nie więcej. Ta wata bawełna, czy z czego jest to wykonane, po prostu sypie się po całej łazience, więc pod tym względem jest to naprawdę bardzo fajna sprawa i w sumie nie pamiętam, ile one kosztują, cztery złote czy coś takiego. Jest ich tutaj sto czterdzieści sztuk i naprawdę ja zazwyczaj do demakijażu używam trzech, czterech takich wacików. One nie są zbyt jakieś bardzo grube, więc w momencie, kiedy nalejecie na nie chociażby taki płyn dwufazowy, one się, że tak powiem, przemakają, przez co jesteście w stanie jedną i drugą stroną zmyć sobie makijaż, więc naprawdę waciki z Lidla są moimi ulubionymi. Jeden produkt, antyperspirant tak naprawdę i tak naprawdę tylko jego używam od ponad roku i jest to kolejne opakowanie zużyte przeze mnie antyperspirant Lady Speed Stick, tym razem Fruity Splash. Zawsze używam tego w formie żelowej. Jest to antyperspirant, który wystarcza mi grubo na ponad miesiąc. On nie brudzi Wam ubrań, ponieważ jest przezroczysty, jest mega wydajny, występuje w Bogu dzięki w wielu zapachach, wariantach, przez co możecie go sobie um, kupować w różnych zapachach i Wam się po prostu nie nudzi, przynajmniej mnie. Mi. Ja problemu z potliwością dużą nie mam, więc jestem z niego mega zadowolona. Tworzy po prostu pod pachami taką warstwę właśnie żelową, która sprawia, że mniej się pocimy i ten zapach nie jest taki przykry, jak to jest, kiedy nie zastosujemy chociażby takiego antyperspirantu, więc naprawdę bardzo fajna sprawa. Na promocjach można go kupić za niecałe sześć złotych, więc również przystępna w momencie, kiedy wystarcza Wam na ponad miesiąc, to jest naprawdę bardzo ekonomiczne i też bardzo yy, i bardzo skuteczne. O, właśnie tego słowa szukałam. Zostały mi trzy ostatnie kosmetyki. Będą to dwa żele pod prysznic, obydwa z Avonu. To jest wersja świąteczna, którą kupiłam właśnie z okazji świąt. W takim opakowaniu bałwankowym. <laughs> Jak widzicie, jest tu bardzo mocno pozgniatany. On tutaj miał taką malutką dziurkę. W sumie nie wiem, dlaczego nie zdjęłam sobie tego aplikatora i musiałam go dosyć mocno tutaj e, potem zgniatać, żeby wydobyć z niego produkt. dwieście pięćdziesiąt mililitrów, butelka dosyć twarda, więc ciężko się go e, wylewało na gąbkę. No i jeśli chodzi o jego działanie, to e, nie pienił się jakoś super. Zapach jest to jabłuszko z przyprawami i ogólnie rzecz biorąc mnie akurat nie wysuszają te żele pod prysznic z Avonu, te żelowe, chociaż nie powiem, wolę te bardziej kremowe, ale mógłby się moim zdaniem mocniej pienić, ale Był to taki um, kosmetyk, który właśnie skusiłam się na niego z racji w sumie głównie na buteleczkę, więc tutaj um, takie są moje odczucia na jego temat. Na temat tego e, mogę powiedzieć e, na pewno same superlatywy. Jest to również forma żelowa, nie kremowa, e, limitowana edycja właśnie w takiej buteleczce, w piłeczce, że tak powiem, również dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Tutaj mamy już taką wielką dziurkę, przez co e, faktycznie trzeba było uważać, żeby nie wylać na tą gąbkę zbyt dużo em, produktu. Kilka razy mi się zdarzyło, ale przez to miałam kąpiel z większą <laughs> ilością piany. Są to um, truskawki i krem, tak się nazywa. Limitowana edycja, raz na czas wychodzą właśnie tego typu żele w tego typu buteleczkach w Avonie. Płyn do kąpieli, więc bardzo mocno się pieni, fantastycznie pachnie, zapach utrzymuje się bardzo długo i jeśli będzie on w katalogu, to myślę, że raz, że butelka jest fajna, aniżeli taka standardowa żelów pod prysznic, to po prostu również bardzo fajnie mył, pienił się i pachniał, więc cóż tu więcej chcieć od tego typu produktów. Naprawdę bardzo miło się, się mi go używało. A na koniec zostawiłam denko takie może nie bardzo związane z e, kosmetykami, ale e, zużyłam kolejną butelkę mojego ulubionego e, płynu do mycia naczyń Fairy. Tak naprawdę bardziej od tej wolę wersję e, cytrynową. Jest to w moim odczuciu płyn, który naprawdę radzi sobie ze wszystkimi rodzajami e, takiego uporczywego, e, spożywczego, <laughs> nie wiem jak to nazwać nawet, e, brudu. Z tłuszczem radzi sobie rewelacyjnie, tworzy bardzo gęstą pianę, przez co po prostu jesteśmy w stanie pozbyć się e, tłuszczu z garnków i innych powierzchni. Ja tak naprawdę płynem Fairy myję również wannę mojej córeczce w momencie, kiedy ona bierze kąpiel. Jest również bardzo gęsty, przez co wydajny e, i naprawdę kilka kropli wystarcza, aby po prostu zmyć sporą ilość talerzy i faktycznie wydaje mi się, że to, co jest pokazane w reklamie Fairy, jest bardzo odwzorowane w rzeczywistości, przynajmniej w moim odczuciu, więc stwierdziłam, że dlaczego by nie pokazać właśnie butelki płynu do mycia naczyń z mojej ulubionej, którą skończyłam, więc to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten projekt denko. Mam nadzieję, że tutaj um, okazał się ten film dla Was przydatny. Być może zainteresowałam Was którymś z tych kosmetyków, więc nie przedłużając, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.